Dzień dobry, dziś na tapecie sałatka z tuńczykiem. Bardzo szybka, bardzo prosta, nadaje się zarówno y, na co dzień, czy tam na weekend, czy jak przysłowie, przysłowiowi goście w drzwiach. Y, bardzo dobrze też się sprawdza na święta Bożego Narodzenia, bo można jeść ją również w Wigilię, bo nie posiada w sobie mięsa. Więc nie tylko na Wigilię, ale wtedy też na całe święta. Y, nie psuje się szybko, więc trwałość też spokojnie kilka dni. No i bardzo szybka do zrobienia, tak jak mówię, goście w drzwiach, no to wiecie, jak mamy wszystko pod ręką, to tak naprawdę zrobienie jej to jest, no, chwilka, piętnaście dwadzieścia minut. Tutaj też używam ryż, więc jedynie co ryż wystygnie, no to to chyba najdłuższy etap, to się ugotuje i ostygnie, a później to już zobaczycie sami, że to już jest po prostu wszystko wymieszać yy, i sałatka gotowa tak naprawdę, więc wiecie, jak jest w domu z czego zrobić, a zazwyczaj sobie tak robię, żeby wiecie, jakieś te właśnie podstawowe takie produkty były, że w razie niezapowiedzianych gości, znaczy niezapowiedzianych, zapowiedzianych na ostatnią chwilę, może tak, że tylko wyciągam szybko, szybko i parę minut i sałatka tak naprawdę zrobiona. Także polecam bardzo. E, szybciutka, bo jak widzicie warzywa w większości są konserwowe, także tutaj zaraz Wam powiem, co po kolei trzeba zrobić. E, najpierw Wam powiem, co potrzeba i też od razu zaznaczam, tak jak w każdym gotowaniu, w każdym przepisie, który Wam podaję, czy po prostu pokazuję, jak, jak, jak coś tam robię, nazwy. Nazwy firm, całkowicie przypadkowe, akurat takich używam dziś. Żadna reklama, żadna płatna promocja, także tylko tutaj, wiecie, jeśli chodzi o formalności. Dobra, a potrzebujemy. Ja akurat dzisiaj taką troszkę większą porcję robię, bo mam takie troszkę większe słoiki. Zazwyczaj kupuję w puszkach, no więc w puszce jest ciut mniej troszeczkę tego, wiecie, no warzyw ogólnie, nie? A dzisiaj kupiłam w słoikach, bo stwierdziłam, że słoiki mi się przydadzą. <laughs> Więc dlatego w słoikach i dlatego ciut więcej będzie sałatki, dlatego wyciągnęłam sobie trzy woreczki ryżu, e, takie po sto gram. Normalnie używam dwa woreczki ryżu po sto dwadzieścia pięć gram. Ale to jest, wiecie, to jest naprawdę dowolnie, ile kto użyje, jak kto lubi. Myślę, że te pół woreczka ryżu to nie zrobi jakiejś wielkiej różnicy, nawet jak ktoś, wiecie, ma takie mniejsze opakowania, w sensie puszki, czy tam, no wiecie o co chodzi, że te pół, pół woreczka ryżu to myślę, że w żadną stronę nikomu tutaj nie zaszkodzi przy sałatce. Też można sobie dodać czegoś więcej, czegoś mniej. Ktoś lubi czego, jakieś tam warzywo bardziej, my bardzo lubimy kukurydzę, więc ja lubię, jak jest dużo kukurydzy. I na przykład można sobie zamienić, że więcej kukurydzy, mniej cieciorki, bo tu jest cieciorka, nie? Ale to za chwilkę poopowiadam. Dobrze, więc ja tak jak mówiłam, ryż, trzy woreczki akurat dziś przygotowałam, takie mniejsze, taka dosyć duża garstka pietruszki.
Właśnie kukurydza konserwowa, cieciorka konserwowa, fasola konserwowa, czerwona. Fajnie wygląda i myślę, że lepiej smakuje, jeśli jest czerwona. Majonez, pieprz, no i tuńczyk, nasza gwiazda. Tuńczyk w oleju. Ja mam akurat takie większe puszki teraz. Ile tutaj jest? Tyle. Masa netto sto dwadzieścia gram po odsączeniu, ale też jest istotne, że ja nie będę ich odsączać, przynajmniej częściowo może będę odsączać, a częściowo nie. Ale to jak otworzymy, to się wtedy okaże, bo też trzeba sprawdzić, czy tuńczyk jest bardziej suchy, czy bardziej taki, wiecie, wilgotny, więc od tego też zależy, czy będziemy dodawać z tym olejem, czy właśnie bez oleju. No. Także dwie puszki mam takie większe troszkę, ale też są w Biedronce na przykład, takie po trzy pakowane, takie troszeczkę mniejsze te puszki. I właśnie zazwyczaj takie dodaję, że właśnie te trzy puszki takiego mniejsze tuńczyka. Wtedy zazwyczaj dwie daję z olejem, jedną bez, bo wiem, już po prostu mam sprawdzone, że tamten jest dosyć suchy tuńczyk, więc wiem, że dwie muszę dać z olejem, a jedną bez. A tutaj zobaczymy, tak naprawdę pierwszy raz akurat mam tą firmę, ten, tego tuńczyka, więc w sumie sprawdzimy, jak to tam wygląda po otworzeniu. Dobra, yy, więc teraz wstawiam sobie ryż w yy, osolonej wodzie, sobie go ugotuję, nie do końca miękki, tylko lekko al dente. Yy, w międzyczasie odcedzę sobie cieciorkę i kukurydzę. To może być na jednym sitku, no bo to nic nie robi, można to pomieszać. I fasolę na osobnym sitku, a na osobnym dlatego, że fasolę trzeba troszeczkę przepłukać. Bo ona jest, wiecie, jak fasola czerwona, takim, takim, takim gęstym czymś tam, to po prostu to y, lekko opłukać y, na sitku, na osobnym sitku wtedy, nie? Żeby to wszystko nie leciało na cieciorkę i na kukurydzę. Tuńczyka sobie otworzymy razem i jeszcze w międzyczasie posiekam drobno natkę pietruszki. Także teraz wstawiam sobie ryż. Jak się ugotuje ryż, pokażę Wam, co dalej robię. I tak jak mówiłam, odsączam w międzyczasie sobie moje warzywa z puszki. Ryż już mam ugotowany. Taki gorący od razu przełożyłam do miski, tylko chwileczkę poczekałam, aż mi ten nadmiar wody, yy, wiecie, z woreczków zleci. I od razu taki gorący, nie wiem, czy widać, że paruje, czy nie widać. Od razu taki gorący przełożyłam sobie do miski. I teraz co z tym ryżem robię? Przede wszystkim yy, poczekam, aż mi wystygnie, zanim będę robić dalej moją sałatkę. Ale właśnie póki jest taki gorący, to używam pieprzu yy, i posypuję tym pieprzem tak dosyć sporo. Ten ryż jeszcze właśnie taki gorący.
No musi być ten pieprz widać. To się może wydaje, że to jest dużo, ale tak naprawdę to nie jest dużo w odniesieniu do całej sałatki. Jeszcze chyba nawet trochę dosypię. I teraz mieszam, żeby ten pieprz mi się fajnie obkleił z tym ryżem do ryżu. Także chyba jeszcze ciut nawet dosypię, bo to jest, wiecie, całe... Znaczy też zależy kto jakie pikantne lubi. Ja lubię, jak jest tak delikatnie pikantna, nie jakoś bardzo, tylko delikatnie. Też mam teraz troszeczkę więcej ryżu niż zazwyczaj. Odrobinkę jeszcze dosypię, nie za dużo, żeby nie przegiąć. Dobra, myślę, że wystarczy. To się wydaje, że wiecie, ryż się zrobił czarny, ale tak naprawdę to wszystko właśnie wchłonie sobie fajnie w ten ryż. Fajnie się oblepi. Wydaje mi się, że to jest lepsze rozwiązanie niż później do całej sałatki, ale to wiecie, no to to jak ktoś wsypie do sałatki, wiecie, już na koniec, to też jest bardzo dobrze. Także tutaj nie ma akurat jakiegoś większego znaczenia. Mi się wydaje, że tak jest fajnie, jak ten pieprz się tak oblepi do tego ryżu. No i na tyle by było na razie roboty z ryżem. Musimy poczekać, aż ostygnie, żeby dalej robić sałatkę. A tak jak mówiłam, w międzyczasie sobie tutaj odcedziłam fasolę czerwoną, opłukałam ją zimną wodą i będzie sobie czekać, aż będziemy dalej sałatkę robić. Tak samo cieciorka z kukurydzą odcedzona, czekają. Natka pietruszki posiekana, no i tuńczyk. Tuńczyka jedne, z jednego odlałam olej, z drugiego nie odlałam oleju, bo sprawdziłam sobie, że nie jest taki suchy jak ten z Biedronki. Znaczy ja tutaj nie, nie, nie mówię, że neguję to, że jest suchy, tylko po prostu ten biedronkowy, tylko po prostu trzeba wyczuć, jaki chcemy, tak? Akurat ja chcę, żeby te, to było bardziej trochę wilgotne i ten olej też fajnie smak nadaje, więc ja sobie z jednej puszki oddałam, z jednej zostawiłam, bo mówię, jest bardziej wilgotny niż tamten, którego zazwyczaj używam. Ale to jest, wiecie, kwestia wyczucia, kwestia gustu. Myślę, że jakby dodać dwie z dwoma, olej z dwóch puszek, też myślę, że nic się by nie stało. Lepiej ciut za dużo niż ciut za mało akurat w tym przypadku, bo wtedy sałatka też jest taka bardziej sucha. Także myślę, że tutaj jak zrobiłam pół na pół, będzie w sam raz. No i co? No trzeba tego tuńczyka też rozgnieść widelcem. Na takie trochę drobniejsze. Ale to wiecie, to ja robię też to bezpośrednio do, jak dokładam do sałatki. Można sobie wcześniej właśnie na takie drobniejsze zrobić w puszce. Można bezpośrednio, jak się będzie dodawać. Na razie póki co e, czekamy, aż nam ryż ostygnie i zaraz będę mówić, co dalej. Ryż już mam wystudzony, także może, możemy się zabierać do kolejnego etapu, czyli dodawania reszty składników po prostu. Odsączoną kukurydzę z cieciorką.
Można sobie za każdym razem przemieszać, ale też tak na szybko, no to można po prostu <laughs> dodać wszystko i wymieszać dopiero. Ja po każdym etapie trochę przemieszam zawsze. Sama nie wiem dlaczego, tak po prostu mam. Dobra, kukur-, yy, nie kukurydza, fasola czerwona. No i teraz pora na mojego tuńczyka. Tak jak mówiłam, jedna puszka z tym olejem, ale też go sobie będę rozdrabniać w międzyczasie, jak będę dodawać. Można też sobie najpierw rozdrobnić, a też jak się będzie później mieszać w sałatce, to on się też rozdrobni. Tutaj żadnych przypraw już nie używamy. Wszystko jest tak aromatyczne, zwłaszcza właśnie tuńczyk i pietruszka, co najwięcej smaku właśnie nadadzą, bo oprócz pieprzu tak naprawdę tutaj już nie daję żadnych przypraw. Tuńczyk też jest słony. Ryż gotowany w osolonej wodzie, tak normalnie, wiesz, wiecie, takiej normalnej osolonej wodzie, jak to się na obiad gotuje, czy do wszystkiego innego, po prostu. Nie jakoś bardziej, mocniej słony. I drugi. Też właśnie fajnie sobie wziąć taką większą miskę do mieszania. E, wiadomo, że w takiej nie zostawię sałatki, ale zawsze jak robię jakąś sałatkę, to znaczy myślę, że Wy też, że warto wziąć sobie większą miskę, żeby nam się na boki nic nie wysypywało, mimo że nie jest może ta miska jakaś bardzo e, reprezentacyjna, <laughs> ale wiecie, chodzi o to, że ma być wygodnie. Do ładniejszej miski zaraz przełożymy, będzie na to czas. O, i widzicie, już wcale nie ma tak dużo tego ryżu, jakby się mogło wydawać. Teraz dodamy jeszcze majonez. Co do majonezu, czekajcie, wezmę łyżkę.
Co do majonezu, to ilość wedle uznania, ale raczej dość sporo. Zobaczymy, spróbujemy tyle. Wymieszamy, zobaczymy, jak to się nam będzie przedstawiać. Ja na przykład nie lubię, jak sałatki są zbyt suche. Lubię, jak jest właśnie tak ciut więcej majonezu. Tutaj akurat w tej sałatce dzięki temu olejowi to też nie będzie taka sucha. Dlatego też właśnie fajnie zostawić sobie ten olej. Jak jest mało z jednej puszki, to z półtorej puszki, czy tam z dwóch nawet. Wszystko zależy od tego, jakiego macie tuńczyka. Trzeba po prostu posmakować, czy suchy, czy dość wilgotny. Myślę, że jeszcze sporą łyżkę muszę dodać. Mimo że teraz się może wydaje, że dużo tego majonezu kładę. O, takie trzy mniejsze łyżki dodałam. Myślę, że teraz wystarczy. Mimo że się wydaje, że tak dużo tego majonezu kładę, ale tak naprawdę to nie jest wcale tak dużo, bo to później wszystko jeszcze wchłonie w ryż właśnie. Myślę, że teraz będzie w sam raz. Tak jak mówiłam, fajna sałatka na święta, ale wiecie, naszej jarzynowej, naszej polskiej jarzynowej sałatki nic nie zastąpi. Taka sałatka może być ewentualnie na dokładkę, bo to jednak ta jarzynowa to nasza królowa. I ja też takie jestem tego zdania, że właśnie sałatka jarzynowa na święta zawsze musi być, ale też zawsze robię jakąś drugą właśnie też. Staram się taką bezmięsną raczej też, żeby na Wigilię była, chociaż nie zawsze. Zdarza się, że jakąś po prostu, wiecie, na pierwszy i drugi dzień świąt, a nie na Wigilię. Ale tutaj z powodzeniem może być i na Wigilię, i na święta. Uniwersalnie. Dobra. Wszystko mamy, oprócz natki pietruszki, więc na koniec sporo tej natki pietruszki, bo ona naprawdę fajny smak daje, więc tutaj też nie warto oszczędzać. Teraz to wiecie, jakie wszystko takie świeże, to też jest inny smak. Najlepszy jest smak i wiadomo, jak się przegryzie, ale wiecie, jak potrzeba na szybko, to też jest bardzo dobra. Lubię, jak właśnie wszystko, wiecie, takie zimne w lodówce postoi sobie przynajmniej te parę godzin, ale wiadomo, że nie zawsze jest na to czas. Także jak na święta, na Wigilię, to zawsze robię e, dzień przed Wigilią, żeby fajnie się przegryzła do Wigilii. A że mówię, trwałość ma dość długą, więc spokojnie jeszcze przez święta postoi, mimo że się zrobi ją tam powiedzmy dzień wcześniej. Przez święta i po świętach jeszcze resztki się podojada, ona jest cały czas dobra. Tylko też najlepiej później właśnie przechowywać w pojemniku zamkniętym, czy tam jak w miseczce, no to po prostu szczelnie przykrytej, nie?
To wtedy jak dłużej zachowuje po prostu swoją świeżość. Jak zresztą jak każda chyba sałatka. Dobra, w sumie to już mamy zrobione, wymieszane, zrobione. Później sobie jeszcze przemieszam i ewentualnie zobaczę z tym majonezem, czy będzie w porządku, czy nie będzie w porządku. Myślę, że jest ok, ale tak ja lubię właśnie sobie za tam powiedzmy godzinkę czy dwie godzinki, jak już trochę tam się, wiecie, schłodzi, trochę powciąga smaków, wtedy posmakować, zobaczyć, przemieszać i ewentualnie dodać majonezu albo do innych sałatek właśnie jakiś przypraw, bo to wiecie, no jak jest świeże, no to inaczej smakuje niż jak jest właśnie takie już trochę przegryzione. Dobra, to idę to po trochę ładniejszą miskę, przełożę i będzie zrobione. No to ostatecznie sałatka prezentuje się tak, już w trochę ładniejszej misce, trochę bardziej reprezentatywnej. Tak jak przekładałam, to tak stwierdziłam, że ciut więcej mogło być też fasoli, bo w sumie dałam ryżu troszkę więcej, dałam faso-, nie fasoli, cieciorki i kukurydzy ciut więcej, bo większe opakowania miałam, a fasoli tyle co zwykle, więc spokojnie jeszcze z pół puszki można by było dodać, tak wiecie, ładniej by wyglądała, ale jeśli chodzi o te wszystkie składniki, to akurat właśnie fasolę czerwoną lubimy najmniej, także nie ubolewam nad tym, że jest jej najmniej. Ale jak ktoś, wiecie, chce mieć taką bardziej równowagę, no to polecam ciut więcej tej fasoli jednak dołożyć, przynajmniej te pół puszki, jeśli taka większa porcja jak dzisiaj moja, bo na taką zwykłą, jak jest puszka kukurydzy, puszka cieciorki, dwa woreczki ryżu, to spokojnie jedna taka puszka kukurydzy, widzicie, myli mi się, jedna taka puszka fasoli, fasoli czerwonej wystarczy. A tak jak mówiłam, no to w sumie to jest wszystko kwestia gustu, kwestia dobrania sobie proporcji, jakie tam będą najbardziej odpowiednie. Mi akurat pasuje, że troszkę tej fasoli czerwonej jest dzisiaj mniej, bo tak jak mówiłam, najmniej akurat z tej sałatki fasolę lubimy, ale też no bez, całkiem bez fasoli, no to nie za bardzo, no bo no, to już jest całkowicie inny smak, to po pierwsze, a po drugie, no też wygląda wtedy trochę mniej ciekawie, no bo ta fasola, mimo że tam wiecie, u mnie się trochę trafia jej może mało, ale jednak ona taki fajny kolor nadaje tej sałatce, takie fajne, wiecie, wstawki kolorowe, więc ja polecam jednak fasolę dodać, mimo że może mniej lubicie tak jak my. Dobra, no to mamy, kochani, mamy znowu zrobione coś razem. Mam nadzieję, że wy i wy spróbujecie, e, czy to na święta, czy to jeszcze przed świętami. Także jak zwykle proszę o komentarz, czy spróbowaliście, czy Wam smakuje coś w tym stylu, no bo wiecie, tuńczyk to jednak bardzo wyraźny smak, nie każdy może lubi tego typu smaki. Ja bardzo lubię ryby, każde, w każdej postaci, więc i sałatkę z tuńczykiem jak najbardziej też. Także jak zwykle proszę o napisanie komentarza, jeśli spróbowaliście, jeśli Wam zasmakowało bądź nie zasmakowało, bo to wiecie, jest, wszystko jest kwestią gustu. Ja nie mówię, że wszystko musi smakować komuś to, co mi smakuje.
Ale proszę o podzielenie się opinią, o może w ten sposób powiem. No i to by było na tyle dzisiaj. Szybka nasza sałatka zrobiona. Idzie do lodówki, a ja się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejne wspólne gotowanie, czy to przyrządzanie potraw, jak to tam nazwać. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, cześć.